Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Piotr Rybicki. Postanowiłem w szczególnym dniu, 86. dniu po dniu bilansowym, nagrać dla Państwa krótkie wideo, które będzie stanowiło podsumowanie przeprowadzonych przeze mnie szkoleń w zakresie inwentaryzacji za 2022 rok. Podczas tego nagrania podzielę się z Państwem kilkoma refleksjami, podsumuję to, co przez te kilka ostatnich miesięcy się wydarzyło. Nagrywam to wideo 27 marca 2023 roku, a zatem w 86. dzień po dniu bilansowym. To wczoraj w niedzielę ten słynny, mityczny 85. dzień minął. Zatem zakładam, że większość z Państwa w dniu dzisiejszym otwiera szampana i świętuje to, że inwentaryzacja u Was zakończyła się i przynajmniej na kilka miesięcy odkładamy ją na półkę. Tym, którzy pozytywnie zakończyli inwentaryzację, serdecznie to gratuluję. Tym, którzy mają jeszcze jakieś zaległości, trzymam kciuki, żeby te zaległości za chwilę się wyjaśniły, a tym, którzy już czekają z niecierpliwością na to, co się wydarzy w roku 2023, też mam nadzieję, że damy radę, jak to mówią, również z inwentaryzacją za 2023 rok. Moje krótkie podsumowanie dla Państwa to 6 tematów, 6 zagadnień, którymi chciałem się podzielić, zagadnień, które pojawiały się podczas ubiegłorocznych szkoleń z zakresu inwentaryzacji. Te zagadnienia skonstruowałem w taki sposób, że najpierw przedstawiam Państwu temat, a jak ktoś z Państwa będzie chciał pogłębić dane zagadnienie, to u dołu ekranu macie Państwo link do tego tematu. Te linki będą również umieszczone pod tym nagraniem wideo, żeby łatwiej można było z nich skorzystać. I tak dość sprawnie przeszliśmy do pierwszego punktu, który dotyczy węgla. Można powiedzieć, że jak nie wszystkie, a przynajmniej większość jednostek, zostaliśmy zaskoczeni tym, że w roku 2022 na stanie ewidencyjnym, na stanie księgowym wielu JST pojawił się węgiel. Prawdopodobnie żadna z jednostek nie była przygotowana do takiej sytuacji. Mam na myśli, nie było przygotowania od strony organizacyjnej, ale też nie było przygotowania od strony księgowej. Nie byliśmy przygotowani z odpowiednimi zapisami, czy to w polityce rachunkowości, czy to w instrukcji w zakresie inwentaryzacji. No ale ten węgiel się pojawił i W wielu obszarach budził wiele kontrowersji. W obszarze inwentaryzacji nie było inaczej, no bo jak mówię, nie było w tej kwestii zbyt dużego doświadczenia, a coś ze stanem węgla na 31 grudnia trzeba było zrobić. Tych rozwiązań stosowanych w praktyce było co najmniej kilka, one były pochodną tego, gdzie faktycznie ten węgiel się znajdował, czy on był na magazynie własnym, czy on był na magazynie zewnętrznym. Niektóre jednostki podchodziły do zagadnienia również z poziomu istotności, na ile ta wielkość była istotna. Niemniej węgiel to była sytuacja po raz pierwszy występująca i można powiedzieć najciekawsza, najbardziej kontrowersyjna przy inwentaryzacji za 2022 rok. Oczywiście na fundamentalne pytanie, czy trzeba było inwentaryzować węgiel, czy nie, odpowiedź jest tak, było to obowiązkowe. Pozostaje tylko kwestia, jaką metodą. No i jeżeli w tym najbardziej popularnym rozwiązaniu, które było stosowane, czyli mieliśmy zewnętrzny skład, czyli zewnętrzna jednostka przechowywała węgiel i jakby zarządzała nim w imieniu JST, to taka inwentaryzacja prawdopodobnie odbyła się metodą weryfikacji. Mówię prawdopodobnie, bo jak wiele rzeczy również i w tym <laughs> przypadku prawdopodobnie kontrole ukształtują pewnego rodzaju stanowisko w tym zakresie, jak inwentaryzację węgla należało na 31 grudnia 2022 roku przeprowadzić. Drugi temat, temat nie nowy, aczkolwiek on systematycznie co roku się pojawia i systematycznie co roku pojawiają się w tej kwestii pytania również na szkoleniach. Otóż kto odpowiada za inwentaryzację, czy to drogą spisu z natury, czy szerzej pozostałą za cały aspekt inwentaryzacji w przypadku, gdy w danej jednostce, w danej gminie występuje Centrum Usług Wspólnych. Pojawiło się bardzo dużo wyjaśnień, wyjaśnień często ze sobą sprzecznych, czy rzeczywiście ta odpowiedzialność za inwentaryzację leży po stronie dyrektora szkoły w przypadku jednostki obsługiwanej, czy to leży po stronie dyrektora Centrum Usług Wspólnych. Ja mam w tej kwestii wyrobione zdanie i pewnie każdy z nas ma tutaj swoje zdanie, kto zajmuje się Centrami Usług Wspólnych, ma swój pogląd w tej kwestii dość jasny.
Niepokojące jest to, że te stanowiska, te wyjaśnienia nie są takie jednoznaczne, nie są takie oczywiste i czasami same jednostki mają rzeczywiście wątpliwość, kto w danym przypadku ponosi odpowiedzialność za inwentaryzację. W mojej ocenie zawsze odpowiedzialność za inwentaryzację będzie leżała, no właśnie, nie dopowiem po czyjej stronie, bo nie chciałbym tutaj może budować pewnej polityki informacyjnej w tej kwestii. Bardzo bym chciał, aby jednoznacznie w tej kwestii wypowiedziało się Ministerstwo Finansów. Właśnie, Ministerstwo Finansów w lutym 2021 roku wyraziło swój pogląd dotyczący inwentaryzacji, a dokładnie tematu, czy w roku, czy w latach, w których nie ma spisów z natury, należy i w jaki sposób przeprowadzić inwentaryzację środków trwałych. I zdaniem Ministerstwa Finansów w latach, w których niedokonywane są spisy z natury, takowej inwentaryzacji środków trwałych trzeba dokonać metodą weryfikacji. Mówiąc wprost, w jednym roku dokonujemy spisu z natury, a w pozostałych 3 latach dokonujemy inwentaryzacji metodą weryfikacji. Mówimy oczywiście o środkach trwałych, które znajdują się na terenie strzeżonym, bo przypominam, że te, które nie znajdują się na terenie strzeżonym, muszą być spisywane corocznie metodą spisu z natury. To wyjaśnienie Ministerstwa Finansów moim zdaniem uważam za dość kontrowersyjne. Ja nie widzę faktycznie żadnej wartości w tym, aby takowej weryfikacji dokonywać corocznie. Ona nie wnosi chyba żadnej wartości informacyjnej dla samej jednostki, a powoduje tylko dość duże uciążliwości, bo przypominam, że mówimy tutaj o środkach trwałych, ale również o pozostałych środkach trwałych, a w wielu jednostkach tych składników, czyli środków trwałych i pozostałych środków trwałych, jest naprawdę dużo i przeprowadzenie inwentaryzacji metodą weryfikacji kilku czy kilkunastu tysięcy składników majątku, to przede wszystkim będzie uciążliwość, a nie będzie to wnosiło żadnej wartości poznawczej do jednostki. Prawdopodobnie też nie spowoduje, że jakieś niedociągnięcia, jakieś błędy zostaną wychwycone. Niemniej takie wyjaśnienie Ministerstwa Finansów się pojawiło. Ono jest cały czas dostępne na stronie internetowej. No i teraz po stronie każdej jednostki, każda jednostka musi sama zdecydować, na ile i czy do tego wyjaśnienia Ministerstwa Finansów się stosuje. Ten pogląd jest też utrzymywany przez organy kontrolne regionalnych izb obrachunkowych, więc mogę zakładać, że nie zostanie w najbliższym czasie niestety zmieniony. Płynnie przechodzimy do punktu czwartego, czyli do rzeczy, czy tematu, który bardzo, bardzo rozpalał szkolenia w roku 2022. Otóż wątpliwość, a jak ta weryfikacja, jak ta trzecia metoda inwentaryzacji ma zostać przeprowadzona. I pogląd, który dzisiaj jest przedstawiany przez organy kontrolne, pogląd, który niejako wywodzi się ze stanowiska z Krajowego Standardu Rachunkowości nr 11, gdzie pojawiła się informacja, że takowa weryfikacja musi odbywać się z odpowiednim dokumentem źródłowym. Pogląd ten jest dzisiaj cały czas utrzymywany. W zasadzie większość wystąpień pokontrolnych wskazuje, że weryfikacja powinna odbyć się z odpowiednim dokumentem źródłowym, czyli na przykład fakturą, rachunkiem, czy jakąś decyzją, czy aktem notarialnym, wskazując również dodatkowo, że weryfikacją trzeba objąć wszystkie salda, wszystkie zapisy, które są na saldzie w danym roku. Nie można objąć weryfikacją tylko zmian, jakie nastąpiły w ostatnim roku. A biorąc jeszcze pod uwagę, jak duża grupa sald objęta jest metodą weryfikacji, tą trzecią metodą, to można powiedzieć, że naprawdę weryfikacja, czy rzetelnie przeprowadzona weryfikacja w domyśle z odpowiednimi dokumentami źródłowymi, to dość duże wyzwanie dla wielu jednostek, no bo dla każdej pozycji, dla każdego salda, który jest na dzień bilansowy, saldach, kontach, które weryfikujemy, musimy takowy dokument źródłowy odnaleźć. Temat, który jest troszeczkę obok inwentaryzacji, niemniej bardzo mocno jej dotyka. Temat, który dość często był zgłaszany trochę również w ramach takich trochę prywatnych rozmów. Otóż duże trudności, takie powiedziałbym ludzkie, zarządcze w zakresie inwentaryzacji. Czy to delegowanie do prac inwentaryzacyjnych osób bez doświadczenia, na przykład nie znających specyfiki jednostki, czy też taka ogólna niechęć do tego, aby aby w ramach współpracy z przewodniczącym komisji inwentaryzacyjnej czy z innymi osobami z zespołów spisowych inne osoby współpracowały. Mam nadzieję, że również mojego wystąpienia słuchają kierownicy jednostek, bo to od nich przede wszystkim zależy, na ile ta inwentaryzacja, jak to mówią, będzie dość poważnie traktowana przez pracowników. Musimy pamiętać, jaki jest główny cel inwentaryzacji, tak? Celem inwentaryzacji nie jest wypełnienie dokumentów, które są wymagane w ramach inwentaryzacji, ale celem inwentaryzacji jest potwierdzenie, że stan, który mamy w ewidencji księgowej, odpowiada rzeczywistości. Innymi słowy, po to robimy wszystkie czynności w ramach inwentaryzacji, abyśmy mieli jasność i pewność, że informacje, które mamy w księgach rachunkowych, odpowiadają rzeczywistości. No i jeżeli teraz mamy do czynienia z sytuacją opisaną na slajdzie, czyli jakąś, powiedzmy, niechęcią czy słabymi kompetencjami pracowników w zakresie inwentaryzacji, to prawdopodobnie ten cel nie będzie wykonany. Zachęcam kierowników jednostek do lepszego motywowania pracowników w ramach inwentaryzacji, do wsparcia szczególnie przewodniczących komisji inwentaryzacyjnych, no bo oni chcą zrobić jak najlepiej dla jednostki, jak najlepiej dla kierowników jednostek. I ostatni, szósty punkt, który z jednej strony dotyka roku 2022, a z drugiej strony również dotyka tematyki, która będzie miała za chwilę, czyli 2023. Otóż w ubiegłym roku 31 grudnia wypadł w sobotę i powodowało to bardzo dużo różnych pytań związanych z tym, czy i co, i czy w ogóle cokolwiek muszę wykonywać 31 grudnia. Przecież to sobota, dzień wolny od pracy, jak mamy sobie z tym wszystkim dać radę. I można powiedzieć, że wiele problemów związanych z 31 grudnia 2022 wynikało po części ze słabo napisanego zarządzenia w sprawie inwentaryzacji rocznej, tego zarządzenia, które Państwo piszecie w okolicach września każdego roku. Zwróćcie każdorazowo uwagę, że jeżeli 31 grudnia wypada w dzień wolny, to musimy tak zaplanować nasze prace, abyśmy w dzień wolny nie wykonywali czynności, jeżeli nie ma takiej potrzeby. 31 grudnia 2023 roku wypada w niedzielę, a zatem problemy nie znikną. A być może łatwiej będziemy sobie mogli z nimi dać radę, bo już w ubiegłym roku zarządzaliśmy sobotą, no ale też zakładamy, że 31 grudnia 2023 w większości, jak nie we wszystkich jednostkach budżetowych, jednostkach sektora finansów publicznych, żadne czynności w zakresie inwentaryzacji nie będą wykonane, no chyba że jednostka tego 31 grudnia ma dzień, w którym normalnie pracuje, to wtedy być może pewne czynności będą wtedy musiały być wykonane. Z dobrych informacji 15 stycznia 2024 wypadnie w poniedziałek, a 85. dzień po dniu bilansowym za ten rok, za przyszły rok, za 12 miesięcy, to też będzie poniedziałek. I tym optymistycznym akcentem chciałbym Państwu bardzo podziękować za spędzony razem czas. Do zobaczenia na szkoleniach z inwentaryzacji, które też na pewno będą się dość systematycznie z moim udziałem działy. No i jak to zawsze mówię na szkoleniach, trzymam kciuki za nas, aby ta inwentaryzacja była dla nas przyjemnością. Dziękuję bardzo za uwagę.